Cześć! Pokażę Wam, w jaki sposób rozgrzać się przed zawodami ninja albo przed jakimś treningiem przeszkodowym. Na początku około trzech do pięciu minut spokojnego truchtu, żeby podnieść temperaturę ciała i uplastycznić mięśnie, a później przechodzimy do mobilizacji. Ja już jestem oczywiście po tych trzech minutach biegu i przechodzimy do kolejnych ćwiczeń. Wykrok. Postawcie nogę z tyłu na ziemi. Dwie ręce są po jednej stronie i teraz ręka, która jest dalej od nogi, idzie do góry, patrzycie za nią i zejście w dół. Patrzycie za nią i zejście w dół. Wykonaj kilka powtórzeń. Ja teraz wykonam pięć. Następnie druga ręka, która jest przy nodze. Do góry i pogłębienie w wykroku. Cały czas patrz za ręką do góry. Powoli, dokładnie, tutaj nie musisz się spieszyć. I druga noga, powtórka. Wydech. Bardzo istotne jest to, żeby właśnie pootwierać klatkę piersiową. Później na przeszkodach mega Wam się to przyda. Pięć i druga ręka. Po pięć ruchów wykonanych. Dobra, teraz przechodzimy od razu do pozycji kobry. Tak to wygląda. Starajcie się mieć wyprostowane ręce. I najpierw kilka takich kółeczek. Przód, mocno na barkach, odpychacie ziemię i schodzicie do przodu. Odpychacie i schodzicie. Kilka ruchów w jedną stronę, kilka ruchów w drugą. I później z tej pozycji przechodzimy do tej. Proste nogi, w miarę możliwości oczywiście. I tutaj mocno się wychylić. Również kilka powtórzeń, kto ile potrzebuje, żeby się dobrze rozgrzać. Jak poczujecie, że już kolejny ruch jest trochę luźniejszy, to znaczy, że już coś tam puściło i jest lepiej. Ok. Z tej pozycji przechodzimy, raczej powinniście mieć jakiś taki słupek, filar, drzewo, cokolwiek. Oprzyjcie się tutaj mocno, głowa jest przy, e, przy słupku, zaciśnijcie pięści i z tej pozycji proste ręce, starajcie się trzymać jak najbliżej tego słupa. Do pośladków i powrót. Głowa i odcinek piersiowy cały czas jest przyklejony. Proste ręce jak najbliżej słupa. Jak widzicie, u mnie to jeszcze nie jest idealnie. Też kilka powtórzeń.
To samo ćwiczenie można wykonać z kijem, z jakimś, z gumą albo z czymkolwiek takim dłuższym. Na razie złapcie szeroko i cały czas proste ręce ciągniecie nad głową do pośladka. I powrót. Dacie radę węziej, cały czas są proste ręce, to też to wykonujecie na prostych. Od pięciu do dziesięciu powtórzeń, chyba że ktoś potrzebuje więcej. Tutaj musicie kontrolować pozycję sami. Czyli napięty brzuch i proste plecy. Kolejne ćwiczenie to będą rotacje. Dalej są proste ręce. Przechodzicie dłonią do uda, do tyłu, drugie udo i do przodu. Hop. Ja wykonuję po dwa w jedną stronę. Dobra. Teraz złapcie trochę węziej, tak żeby był mniej więcej kąt dziewięćdziesiąt stopni i wykonujemy rotację. Czyli schodzisz jak najniżej, łokcie na wysokości barków i do tyłu. Cały czas trzymaj łokcie na wysokości barków, nie podnoś barków do góry. I rotację. Powolutku, spokojnie, tutaj nie wyginaj nadgarstka. Kilka powtórzeń. Następnie spięte łopatki i wypchnięcie do góry. Kijek cały czas idzie za plecami, mocno spiąć łopatki, tutaj łokcie schodzą do pleców, wypchnięcie na dół. Zejście. Góra. Ok. Można dorzucić jeszcze jedno ćwiczenie, żeby otworzyć klatkę piersiową. Jeżeli macie z tym problem, jesteście mocno pospinani. Znowu przy słupku, proste plecy, od razu też bioderka lekko mobilizujecie. I są tutaj dwa warianty. Jeden, albo idziecie mocno do góry ręką, powrót, albo idziecie bardziej do tyłu. Wydech. Tak samo z wydechem. Do góry albo do tyłu. Kilka powtórzeń. Dobra, mobilizacja za nami. Wykonaj tyle powtórzeń i tyle tych ćwiczeń, żeby czuć się troszeczkę tutaj luźniej. Na górze tyle, ile kto potrzebuje. Przechodzimy do aktywacji, czyli praca łopatek w klęku podpartym. Dłonie są pod barkami, kolana pod biodrami i na prostych rękach cały czas schodzisz klatką do ziemi i później wykonujesz taki koci grzbiet. Mocno odpychasz się od ziemi. W dół, góra, góra.
Ja tutaj wykonuję pięć powtórzeń. Przed zawodami zazwyczaj jest to dziesięć albo nawet więcej. Dobra. Przejście teraz na plecy. Napięty brzuch. Jedna noga stoi na ziemi, napięcie. Druga noga jest tutaj zgięta dziewięćdziesiąt stopni w stawie biodrowym i mocno naciskacie tą ręką na kolano. Tutaj jest napięty brzuch i wejście do góry, spinacie pośladek. Do góry z wydechem. A tu cały czas walczy ręka z nogą. I oczywiście druga strona to samo. I później znany każdemu i lubiany zwis pasywny, zwis aktywny już na drążku, czyli na elementach specjalnych. Chwyt trochę szerzej niż barki, nogi z przodu, napięty brzuch, to jest zwis aktywny, to jest zwis pasywny. Góra i luźno. Też proste ręce. I po wszystkim przechodzimy do elementów trochę bardziej dynamicznych. Kilka kippingów do góry, wychylenie. Można lekko oderwać ręce. Tutaj już musi być trochę dłuższa przerwa. Zrobić to z dwa, trzy razy. Następnie kilka dynamicznych podciągnięć, czyli wysoko do góry, też można z kippingiem to zrobić. I hop. Dosłownie trzy ruchy, żeby rozgrzać plecy, pobudzić te mięśnie do pracy, ale się nie zmęczyć. I ostatnie, trzeba zaangażować też nogi, czyli albo bardzo szybki, dynamiczny skip, a w miejscu, około dziesięć sekund, też z trzy powtórzenia, albo mocniejsze przebieżki, czyli to, co najbardziej lubię. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Gładki będzie biegał. Uwaga, hop.
Ok, nie jest to długi dystans tutaj, ale ta przebieżka też nie musi być stumetrowa. Chodzi o to, żeby mocno się rozpędzić, podnieść trochę tętno. Jak wiecie, biegi ninja są bardzo krótkie, ale już po kilku metrach wchodzicie na to maksymalne tętno. Dlatego warto uzyskać je na rozgrzewce, żeby organizm... O, ja uzyskałem. Żeby organizm już znał to i był do, do niego przyzwyczajony. Wtedy jak wejdziecie na tor, skoczycie na to tętno, nie będzie to już takie bolesne i odczuwalne dla Was. Spróbujcie sobie te rozgrzewki, zmodyfikujcie je tak, żeby dla Was była najlepsza i życzę Wam powodzenia na startach, dobrej zabawy i jak najmniej błędów. Jeszcze jedna ważna rzecz. Po takiej rozgrzewce, jak podnieśliście tętno, minimum pięć minut odpoczynku. Luz, napijcie się wody, odpocznijcie, skoncentrujcie na tym, co macie zrobić, przemyślcie jeszcze raz tor i pełen ogień. Na razie, żeby Wam gładko poszło.